Hej, Tomek z tej strony, od kelnera do milionera.pl. Dzisiaj kolejny odcinek mojego wideobloga, czyli krótkie filmy spontaniczne, bez żadnego planu, bez artykułów i będzie recenzja samochodu, ponieważ ktoś ostatnio spytał, jakim samochodem jeżdżę i pokażę Wam, jakim właśnie samochodem jeżdżę, jakie jest moje auto i będzie to taki film, który pokażę Wam. Będzie to recenzja samochodu, ale pokażę Wam zarazem, jak można mieć fajne auto za niedrogie pieniądze, które fajnie jeździ, fajnie wygląda i które jest przy okazji fajnie sfinansowane w mądry sposób na firmę. O tym powiem na koniec filmu, a teraz przejdźmy po prostu do samej recenzji samochodu. I teraz jest to Seat Ibiza 2017 rok. Bardzo fajne auto, naprawdę całkiem niedrogie, fajnie wyglądające, fajnie jeżdżące, naprawdę według mnie auto ze stylem, bardzo fajnie się prezentujące i fajnie się prowadzi. I pokażę Wam teraz na początek troszeczkę, jak ono wygląda z zewnątrz, potem przejdziemy do środka, do silnika i do paru innych ciekawych rzeczy. Ok, jesteśmy w środku. Zaraz będę bardziej szczegółowo opisywał, jak takie auto w ogóle tutaj w środku działa, co możemy znaleźć, ale na początek może włączymy go. Okay, zobaczmy pod silnik. Pod maskę właściwie, a nie pod silnik. Jest tutaj całkiem niewielki silnik, ponieważ jest to silnik jednolitrowy, trzycylindrowy, turbodoładowany, który wbrew temu, co by się mogło wydawać, jeździ naprawdę bardzo fajnie. Może zamknę maskę, bo jest głośno.
I silnik ten pomimo swojej małej pojemności naprawdę fajnie od nawet niskich obrotów sobie radzi. Muszę przyznać, że troszkę się bałem kupując ten samochód, że silnik będzie niewystarczający, ale ma 95 koni i muszę przyznać, że naprawdę świetnie sprawdza się w mieście, na autostradzie, bez problemu radzi sobie z tym małym samochodem, ponieważ auto waży tonę i naprawdę dynamika jazdy jest bardzo duża i to, że silnik jest turbo doładowany, to sprawia, że on naprawdę fajnie działa od niskich obrotów też, tak? Co nie jest takie oczywiste w przypadku silników benzynowych i mała pojemność skutkuje tym, jak jest turbo doładowany, że silnik naprawdę fajnie, fajnie jeździ, fajnie przyspiesza i potem może jeszcze na koniec tego filmu zrobię jakieś krótkie wideo z jazdy, ale pokażmy może, co to auto w ogóle ma w środku. Przede wszystkim zacznijmy może od kierownicy i zegarów. Otóż kierownica naprawdę, muszę przyznać, że robi wrażenie. Jak w takim autku, no jest to auto miejskie, nie ukrywajmy, które chociaż fajnie sprawdza się w trasie. Kierownica jest naprawdę fajnie wygląda, jest oczywiście z przyciskami, ze sterowaniem. Fajny sportowy design. Nie wiem, czy jest skórzana, nie jestem pewien, ale jest fajnie obszyta. I naprawdę fajnie leży w dłoni i fajnie, fajnie to auto się po prostu prowadzi, tak? Bo Seat jest znany z tego, że jednak ma taki charakterek sportowy i jak na takie auto oczywiście raczej tanie, tak i budżetowe, to fajnie się prezentuje i ma bardzo fajny styl. Zresztą deska rozdzielcza, no według mnie, ja tutaj czuję troszeczkę klimatu BMW, nie wiem jak wy, ale ta listwa i te nawiewy, to wszystko sprawia, że czuję się tu bardzo, bardzo fajnie, bardzo taki sportowy styl. Zresztą zobaczcie na zegary. Mają taki też taką czcionkę wyścigową i naprawdę, naprawdę fajnie wyglądają. Co mamy dalej? Szyby automatyczne tylko z przodu. Lusterka oczywiście automatyczne. Mamy światła do jazdy dziennej w wersji też automatycznej, które fajnie działają, ponieważ zmieniają się zawsze, jak tego potrzebujemy. Na kierownicy mamy sterowanie radiem, Bluetooth, tak, czyli mamy na przykład, jeżeli sobie podepniemy, pokażę Wam może telefon, zresztą teraz się już chyba zesparował, to w tym momencie wszystko nam się fajnie sparuje i mamy podłączone. Tutaj możemy sobie sterować z kierownicy. Mamy oczywiście sterowanie menu i innymi rzeczami, także kierownica jest bardzo, bardzo fajnie, bardzo fajnie pomaga w czasie jazdy. Co mamy dalej? Mamy oczywiście system multimedialny. Nie jest to system z najwyższej półki, ale jest to naprawdę przyzwoity system, który fajnie działa. Mamy tutaj wszelkiego rodzaju opcje, które potrzebujemy. Nie ma wprawdzie nawigacji, aczkolwiek tutaj mając telefon to nie ma żadnego problemu. Jest klimatyzacja manualna. I co dalej? Przejdźmy sobie może do schowka. Schowek jest całkiem fajny.
I w ogóle Seat, zresztą myślę, że auta ze stajni Volkswagena w ogóle są bardzo, bardzo mądrze zrobione, tak? Mamy tutaj, pomimo małego auta, dużo miejsca, dużo fajnych schowków. Mamy tutaj duży schowek, gdzie możemy sobie wpiąć AUX lub USB, telefon. Mamy tutaj fajny schowek na telefon, tu się nam fajnie mieści telefon, na przykład jakbyśmy chcieli sobie włożyć. Ja oczywiście mam tutaj taki fajny uchwycik magnetyczny. I dalej, skrzynia biegów, bardzo, bardzo fajnie działająca skrzynia biegów. Naprawdę wrzucanie biegów to jest przyjemność w tym aucie. Mam porównanie, bo kiedyś jeździłem dużo Fiatem i muszę przyznać, że tam biegi były gumowe i dramat było dosłownie zmienianie biegów, dramatem to było, a tutaj jest zmienianie biegów przyjemnością. Mamy blokadę drzwi i system auto start stop. Teraz go wyłączyłem i muszę przyznać, że trochę mnie ten system wkurza, ale nie jestem jedynym. Co dalej? Mamy schowki na napoje. Mamy tutaj jeszcze kolejny taki schowek. Tu są cukierki miętowe na drogę. I tak to wygląda. Zobaczmy, jak to z tyłu jeszcze wygląda. Za chwilkę tam przejdziemy. I może wyjdźmy. Tył wygląda tak. Szczerze mówiąc, chyba jeszcze z tyłu nie siedziałem. Zobaczmy, jak to wygląda z tyłu. Nie no, jest dużo miejsca. Ja mam metr ile? 1,77 m. Siedzę za samym sobą i kurczę, miejsca jest naprawdę sporo. Jest fajnie, wygodnie i naprawdę spokojnie osoba o jakimś wyższym wzroście by tu się zmieściła. Jeszcze zobaczmy sobie na deskę rozdzielczą. I jeszcze raz może powiem o desce rozdzielczej, że naprawdę jest to fajna, stylowa deska rozdzielcza, która daje bardzo fajne takie odczucia wizualne i jazda tym samochodem, który jest niewielki, który fajnie wygląda, który naprawdę ma fajny styl, daje dużo przyjemności. Przejdźmy dalej, do bagażnika może. Tak w ogóle jeszcze co do samego designu samochodu, muszę przyznać, że jest to bardzo, bardzo stylowe auto. I jeżeli ktoś rozważa sobie zakup samochodu w tej cenie, tak powiedzmy do tych 50 tysięcy złotych, gdzie można sobie kupić jakąś Skodę, tak, jeżeli mówimy o Volkswagenie, czy może Seata, czy może czy samego Volkswagena, to Seat jest zdecydowanie najbardziej stylowym autem i tył tego samochodu bardzo fajnie się prezentuje, zresztą przód też. Mamy bardzo, bardzo ładne światła, fajny, fajny design tyłu. Tutaj nawet tył jest taki lekko sportowy. I zobaczmy do bagażnika.
Nie wiem, ile ma litrów, ale jest naprawdę pojemny jak na takie małe auto i fajnie się spisuje całkowicie na moje potrzeby, gdzie pracuję w domu, tak? Samochodu używam tylko na jakieś wypady weekendowe, czy ewentualnie zakupy. Takie auto jest naprawdę no czymś zdecydowanie więcej niż sam potrzebuję. Zajrzymy jeszcze do środka z drugiej strony. Jak to tutaj wygląda? Auto ma w ogóle fajny system grający. Jest to fabryczny system grający i naprawdę jestem bardzo, bardzo pod wrażeniem tego systemu. Bardzo fajnie gra w połączeniu z Bluetoothem. Jeżeli używamy sobie telefonu, jest to najlepsze, co znaczy jest to coś całkowicie wystarczającego jak na moje potrzeby. Auto bardzo fajnie jeździ, bardzo fajnie wygląda, bardzo fajnie gra system grający i naprawdę muszę przyznać, że jest to coś naprawdę fajnego. I zdecydowanie polecam samochód każdemu, kto się zastanawia nad kupnem auta za jakby rozsądne pieniądze. Auta, które fajnie wygląda, które fajnie jeździ, które się fajnie prezentuje i naprawdę ma już jakiś styl. Co do samego samochodu, bo na tym kanale wiele osób się może spodziewać jakichś nie wiadomo jakich samochodów, ponieważ jest to kanał o rozwoju osobistym, o zarabianiu. Ja uważam, że auto powinno się kupować w ogóle za 10-20% tego, co posiadamy, tak, jeżeli mówimy o gotówce, jakichś pieniądzach. Ja, jak mówiłem ostatnio na filmie, na moich celach, że zaplanowałem sobie, że sobie kiedyś kupię BMW i to może w swoim czasie nastąpi, aczkolwiek jestem w ogóle wielkim zwolennikiem oszczędzania pieniędzy, kapitału na przyszłość, inwestowania i wydawania jakby dużej ilości gotówki, tak, w sensie dużej większości, której mamy, jest najgorszą rzeczą, jaką można zrobić. Ja na ten samochód przeznaczyłem tylko niewielką część moich jakby oszczędności i co więcej, też zachęcam wszystkich do otwierania firmy, ponieważ jeżeli mamy firmę, to naprawdę można sobie bardzo korzystnie rozegrać zakup takiego samochodu, takiego czy każdego innego, ponieważ kupując auto na firmę, czy to jest leasing, czy to jest kredyt, czy gdzieś tam pół na pół się posiłkujemy. Ja tak się posiłkowałem, brałem sobie część, wpłacałem w gotówce, część brałem sobie w kredyt i w tym momencie ja sobie mogę odliczać koszty odsetek, czy jeżeli mamy leasing, to sobie odliczamy po prostu koszt samochodu, też jest amortyzacja, wliczamy sobie koszty paliwa i tak dalej. Czyli tak naprawdę chcę tutaj powiedzieć o decyzji, którą podjąłem jakiś czas temu, gdy rozpocząłem swój własny biznes na Amazonie, swoją działalność blogową, otworzyłem firmę, że posiadanie firmy naprawdę jest bardzo opłacalną rzeczą, ponieważ mamy wiele ulg podatkowych. Mając na przykład samochód, możemy o wiele łatwiej dostać samochód, mieć go taniej i to się po prostu opłaca, tak? Możemy mieć takie auto naprawdę prowadząc prostą działalność i nie jest to żadne wielkie wyrzeczenie i tak naprawdę nie wydałem na niego wiele gotówki i kosztował mnie naprawdę ułamek tego, co zarabiam, tego, co posiadam i nie czuję żadnej presji, że że muszę to auto spłacać, że mnie na nie nie stać, bo ludzie często robią tak, że wydają naprawdę, że oszczędzają jakąś kwotę, powiedzmy 50 tysięcy złotych, 100 tysięcy i wydają to na samochód. Niestety auto to są koszty, a wydając tylko niewielką część naszych pieniędzy możemy naprawdę mieć rozsądne auto, tak? Bo to nie o to chodzi, czy kupujemy Seata, czy BMW, ale żeby wydawać tylko niewielką część naszych zarobków na auto, wtedy żyjemy w spokoju i jeszcze jak się posiłkujemy działalnością gospodarczą, naprawdę możemy mieć wiele fajnych ulg i jakby spokojnie sobie autem jeździć bez stresu, że nas ono dużo kosztuje. Mam nadzieję, że taki typ filmu Wam się podoba, że byliście ciekawi tego, jak auto takie wygląda. Jeszcze potem nagram coś dla Was, jak będę jechał. Dzięki wielkie za oglądanie, zapraszam Was do innych moich materiałów i mam nadzieję, że taki nietypowy film na moim blogu się sprawdzi. Dajcie znać, co myślicie, co sądzicie o tym samochodzie, czy Wam się podoba, czy nie, jakie są inne propozycje w tym przedziale cenowym, czyli do 50 tysięcy złotych, co Wam się podoba, co byście chcieli zobaczyć jeszcze. Ewentualnie zadawajcie pytania na temat tego samochodu, to na pewno odpowiem. Dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie, cześć.